Uwaga, nadciąga Dawid z tajemniczymi pakunkami. Walizeczki są bardzo do siebie podobne. W obu są niewielkie drony. Tego można upolować za sześć stówek, a ten kosztuje jakieś tysiąc osiemset.
Dzisiaj dronem może latać każdy. Ważne tylko, żeby pamiętać, żeby dany dron, jego waga nie przekroczyła dwustu pięćdziesięciu gramów.
Na cięższe drony trzeba mieć uprawnienia.
Ten spełnia te warunki.
A jak tańszy konkurent w kolorze pomarańczy?
Poniżej dwustu pięćdziesięciu gramów. Wszystko się zgadza.
Sądząc po ruchu koron drzew, drony nie będą miały dziś łatwo.
Najważniejszą funkcją drona jest G P S. To dzięki niemu w łatwy sposób kontrolujemy i sterujemy dronem. Zwróćcie uwagę, jak dron zachowuje się w trudnych warunkach. Wieje wiatr, a mimo tego dron zachowuje się stabilnie. Zresztą utrudnijmy mu jeszcze trochę zadanie. Stabilny, skubany, zachowuje równowagę i zawsze wraca w to samo miejsce.
Na lotnisku czeka już kolejny statek powietrzny wagi piórkowej. Teoretycznie jest jeszcze bardziej odporny na podmuchy wiatru. Zaraz się przekonamy.
Na pierwszy rzut oka widać, że ten dron zachowuje się trochę inaczej niż ten poprzedni. Czyli tutaj G P S też działa inaczej niż w tym pierwszym dronie. Mamy identyczne warunki atmosferyczne, wieje wiatr, dron łapie stabilizację, ale jemu też utrudnimy zadanie. Aha. No właśnie, ten dron jest pięć razy tańszy niż ten poprzedni i to chyba widać.
W sumie to przydałby się jakiś kask. Oj, rzuca dziś tymi topolami, a to jeszcze nie koniec testów.
Kolejna super funkcja to funkcja automatycznego powrotu. Odpalamy drona. Startujemy. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale wystartowaliśmy z dość charakterystycznego miejsca. Zadanie jest takie, żeby dron powrócił dokładnie w to miejsce. W sytuacji, kiedy stracicie kontrolę nad dronem, albo stracicie go z pola widzenia, albo po prostu zacznie się rozładowywać bateria, to wtedy wystarczy wcisnąć przycisk automatycznego powrotu. Wtedy dron wzniesie się na odpowiednią wysokość, żeby ominąć wszelkie przeszkody i wróci do miejsca startu.
Return to home.
Dron musi teraz odnaleźć najkrótszą i bezpieczną drogę. Obraz z kamery, jak widać, jest płynny i niezakłócony.
Max altitude reached.
Teraz szary dron łagodnie i bezpiecznie osiada na lądowisku, korygując boczne podmuchy. Chyba jednak pomyliły mu się rowery namalowane na ścieżce.
Tu było lądowisko. Pomylił się o trzy metry, ale taki margines błędu chyba możemy mu wybaczyć.
Strach pomyśleć, gdzie wyląduje jego tańszy konkurent. Ten dron do nagrywania wideo średnio się nadaje. Obraz się trzęsie, a czasem zrywa połączenie. To o tyle istotne, że pomarańczowy dron, w przeciwieństwie do szarego, nie ma własnej karty pamięci. Nagrywa obraz za pomocą aplikacji w telefonie.
Nie no, jest, jest delikatnie mówiąc niestabilny. Dobra, wystarczy. Wracaj do tatusia, wciskamy guzik. Wzniósł się na odpowiednią wysokość, podobnie jak w przypadku pierwszego. Wraca.
Szybko przyleciał nad lądowisko i rozpoczął proces lądowania.
To się uda. Ten dron wylądował właściwie metr od miejsca, z którego wystartował. Poradził sobie lepiej niż tamten szef dronów.